Własną marchewkę? Mniam! Tak!
Hej, tu Panda! Dziś będziemy rysować marchewkę. Bardzo pomocny będzie mój zawsze wesoły piórnik kształtów. No to startujemy. Żeby narysować marchewkę, potrzebny nam będzie łuk.
Mniam. Co to za jedzonko?
Wykorzystamy go kilka razy, a my zaczniemy od górnej części marchewki.
To winogrona?
Rysujemy coś w rodzaju takiej małej czapeczki.
Nie!
O, właśnie tak.
To papryka?
Teraz za pomocą długich łuków powstaną jej boki.
Nie!
Na początku bok z lewej strony i teraz bok z prawej strony.
To kukurydza?
Korzeń marchewki narysowany.
Nie! To malina?
I jeszcze pojawią się na nim takie małe wcięcia. Jak się jej przyjrzycie, to je zauważycie.
Na? Nie!
Sprawdźcie w domu, proszę.
To marchewka!
Teraz będziemy rysować liście.
Tak, tak, tak.
Marchewka rośnie w ziemi, bo tak jak wspominałam, jest to korzeń. Nad ziemią wystają tylko liście. Wystarczy za nie pociągnąć, żeby marchewkę wyrwać. Taka świeża prosto z ziemi jest najlepsza. Oczywiście przed zjedzeniem trzeba ją dobrze umyć.
To jest marchewka. Marchewki to warzywa.
Dodam, że marchewka ma dużo witamin. Ja uwielbiam sok z marchwi.
Ja też!
To marchewka narysowana. Kto sok z marchwi?
Marchewka! Ja!
Kto narysował swoją marchewkę?
Ja! Ja!
Mam nadzieję, że wszyscy. Zabierajcie się proszę do pracy. Przygotujcie swoje rysunki i wyślijcie je do nas na w w w kropka for fun kids kropka p l, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Orange! Orange carrot. Blanco na szashi masła. Marchewki są pyszne. Ciocia Aga, bańki mydlane za chwilę. Marchewka!